W 2020 roku miałem 30 lat i byłem rosyjskim youtuberem. Dziś chciałbym opowiedzieć Ci moją straszną historię. Podczas jednej z transmisji na żywo otrzymałem od widza $1000 w zamian za zrealizowanie pewnego zadania. Miałem uderzyć moją ciężarną dziewczynę w twarz. Zrobiłem to, a po chwili pojawiło się kolejne zadanie. Tym razem miałem ją rozebrać i zamknąć na balkonie. Tego dnia temperatura wahała się od -3 do -8 stopni. Ten pomysł jej się nie spodobał, więc wyszedłem do innego pokoju z nią porozmawiać. Poszarpaliśmy się trochę i musiałem użyć siły, by zapędzić ją na balkon. Stream trwał nadal, a widzów przybywało. Początkowo słychać było, jak waliła i kopała po drzwiach. Potem nastała cisza. Po 15 minutach postanowiłem ją wpuścić. Niestety doznała hipotermii. Nieprzytomną położyłem na wersalce przed kamerami i pytałem widzów, co dalej. Wpadło kolejne $1500, abym tylko nie wyłączał transmisji. Mojej dziewczyny nie udało się uratować. Dalsze badania potwierdziły, że przyczyną śmierci okazał się jednak uraz głowy. A ja obecnie odsiaduję wyrok 6 lat pozbawienia wolności.